Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Wracam do Księgi Jonasza, czwarty rozdział. Trochę rozmawiałem, czy mówiłem ostatnio o Jonaszu i o pewnej takiej dziecięcości jego reakcji, że słusznie jest zagniewany i to na śmierć, lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć. I o tym, że generalnie w jakimś sensie ten Jonasz w czwartym rozdziale, który dalej jest zagniewany na Boga, wygląda trochę inaczej niż ten Jonasz z pierwszego rozdziału. Jonasz z pierwszego rozdziału <clears throat> jest człowiekiem, który jest w stanie umrzeć, bo mu się nie podoba to, co Bóg robi. I jest takim człowiekiem, można powiedzieć, przynajmniej we mnie wzbudzającym szacunek. Znaczy, to jest człowiek, który stoi twardo na swoim stanowisku, jest człowiekiem, który potrafi zapłacić najwyższą cenę za to, żeby nie zrobić tego, do czego Bóg go wzywa, bo ma takie przekonanie. I jakby abstrahując od sensowności <clears throat> tego, żeby gdzieś z Bogiem się kłócić, no przynajmniej mówię, no jest to człowiek konsekwentny, jest to człowiek, który jakby swoją właśnie spójnością wewnętrzną budzi szacunek. Natomiast w tym czwartym rozdziale <clears throat> gdzieś, właśnie nie wiem, z czego to się bierze, czy z tego, że jednak się zmienił, nie wiem, to można dyskutować, skąd się bierze ta jego dziecinność, ale on już wygląda zupełnie inaczej. Znaczy, to już jest taki człowiek, któremu w zasadzie wszystko, co zostało, to została takie tupanie nogą. No i to jest człowiek tupający nogą, ale tak naprawdę człowiek tupający nogą <clears throat> gdzieś w takiej właśnie taniej niechęci, o tak mógłbym to nazwać. Człowiek, który tak naprawdę zrobił to, do czego Bóg go powołał, ale jakby wewnętrznie ciągle jest niezdolny do tego, żeby się poddać Bogu. <clears throat> Ciągle to jego serce jest gdzie indziej. <clears throat> I wydaje mi się, że no właśnie, że w jakimś sensie to pokazuje, że ta przemiana w drugim rozdziale w brzuchu ryby jest niepełna. Znaczy on w jakimś sensie godzi się na zwierzchność Boga, ale właśnie nie w takim prawdziwym. Znaczy nie w takim sensie, że on jakby godzi się tak jak powiedzmy Job. Job to był człowiek, który nie rozumiał do końca, czemu się dzieją rzeczy tak, jak się dzieją w jego życiu, ale ostatecznie jego pokora była prawdziwa. On mówi, kładę rękę na ustach, po prostu Przepraszam, przepraszam Boże, że kwestionowałem. Paradoksalnie miał dużo racji. Znaczy, o ile Jonasz, można powiedzieć, nie ma racji, bo co jemu do tego <clears throat> tak naprawdę, kogo Bóg wybiera i czy jak Bóg ma ochotę wybrać Niniwę, no to co mu do tego? No chyba że uważa, że ma prawo Bogu podpowiadać, tak? No to powiedzmy sobie, do dzisiaj niektórym się wydaje, że mają prawo podpowiadać Bogu, kto zasługuje, a kto nie zasługuje na zmiłowanie. Natomiast Job jest człowiekiem, który pomimo tego, że właśnie w pewnym sensie słusznie widział, że ta ręka Boża jest przeciwko niemu, on ostatecznie mówi: Boże, Ty jesteś tym, który wie, ja zamykam usta. Ja zamykam usta, Ty jesteś Bogiem. A tu mamy Jonasza, który nie umie tego zrobić. Który jakby zgodził się nad tym, że okej, no już chcę zobaczyć tą świątynię, warunkiem jest to, że pójdę do Niniwy, no to pójdę i będę głosił. No i jestem wściekły na Ciebie, Boże, że Ty jednak im wybaczyłeś i Ty jednak przyjąłeś tą ich pokutę, po prostu nie podoba mi się to i będę teraz siedział i będę się denerwował i się gniewam na śmierć. I właśnie to nas prowadzi do, w jakimś sensie mogę powiedzieć, do końca tej księgi. Znaczy ta księga się kończy pytaniem. 10. werset. Ty żałujesz krzewu rycynowego, koło którego nie pracowałeś, którego nie wyhodowałeś, wyrósł on w ciągu jednej nocy i w ciągu jednej nocy zginął, a ja nie miałbym żałować Niniwy, tego wielkiego miasta, w którym żyje więcej niż 120 tysięcy ludzi, którzy nie umieją rozróżnić między tym, co prawe, a tym, co lewe, a nadto wiele bydła? Już o tym bydle to może oddzielnie kiedyś można powiedzieć. Ale to pytanie jest bardzo ważne. Czy to pytanie tak naprawdę ono jakby w jakimś sensie ono konfrontuje właśnie takie egocentryczne nastawienie Jonasza i to jego zagniewanie, to jego dziecinność, to, że on ciągle się upiera przy swoim. Ciągle się upiera przy swoim i Bóg mówi, słuchaj, i robi to bardzo, bym powiedział, Bóg robi to w bardzo taki sposób pedagogiczny, tak? To znaczy on jakby, on daje mu ten krzew rycynowy i mówi, no popatrz, jesteś zagniewany z powodu takiego prostego błogosławieństwa, czy straty takiego prostego błogosławieństwa. Denerwuje cię to, że zabrałem ci taką prostą rzecz. Żałujesz krzewu rycynowego. Takiej zwykłej, prostej rzeczy, która wczoraj była, czy wczoraj jej nie było, a dzisiaj jest. A ja mam się nie przejąć losem Niniwy. I w jakimś sensie to, że ten Jonasz stoi ciągle w takim miejscu, w jakim stoi, w tym swoim niepogodzeniu z Bogiem, w tym swoim obrażeniu, w tym swoim lekceważeniu, w tym swoim, można powiedzieć, tej głupocie ostatecznie, To stawia pytanie i to trochę przesuwa jakby ciężar całej tej księgi na to ostateczne pytanie. I to ostateczne pytanie nie jest pytaniem tak naprawdę Boga do Jonasza, ale jest pytaniem Boga do nas. No dobra, a jak to jest z tobą? Jakie ty masz zagniewania wobec Boga? Gdzie ty mówisz, słusznie jestem obrażony i to na śmierć? Gdzie ty się nie, jakby sprzeciwiasz tej Bożej woli? Gdzie uważasz ty, że Bóg nie ma prawa tak robić, bo ty wiesz lepiej, jak to powinno wyglądać? Czy ty masz swoją Niniwę, której chcesz odmówić prawa do Bożego zmiłowania? Myślę, że to pytanie w różnych kontekstach, ono jest bardzo praktyczne. Znaczy ono ciągle wybrzmiewa dla nas dzisiaj. Bo my też mamy skłonność, myślę, dokładnie taką samą jak Jonasz. Może bez takiego zdecydowania, jakie ma w pierwszym rozdziale, ale ciągle mamy podobne pytanie, jakby czy podobną, nawet nie pytanie, a podobną postawę wobec Boga. Czyli możemy po prostu uważać, że no Bóg nie ma prawa tego zrobić, a ja wiem lepiej. I słusznie jestem zagniewany, że Bóg to robi. Że Bóg komuś coś tam daje, a mi nie daje. I Bóg błogosławi, ale jakim prawem błogosławi? Więc to pytanie, które się pojawia na koniec, jak najbardziej jest pytaniem zasadnym. Jest pytaniem, które powinno nas też zastanowić i nas też skłonić do refleksji nad tym, czy nie mamy podobnego serca do serca Jonasza. Czy my ostatecznie nie mamy podobnego roszczenia do niego, mianowicie takiego, że możemy Bogu mówić, co On powinien robić, a czego robić nie powinien. Panie, dziękujemy Ci za to pytanie. Daj nam właśnie iść bardziej za Jobem, czy nawet za Twoim synem, który mówi, niech się Twoja wola dzieje. I to pytanie, proszę, które właśnie wybrzmiewa na końcu tej księgi, Panie, żebyś potrafił i chciał skierować do nas i niech to pytanie nas gdzieś mobilizuje do weryfikacji. O to Cię, Panie, proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.